Znajdujemy się w Międzynarodowym Centrum Kongresowym, miejscu, które powstało z marzeń, determinacji i współpracy.
Mamy wysoką kulturę pracy, rozwinięty rynek pracy, przemysł, technologię i naukę, która wspiera nas wszystkich.
Od 40 lat, co 2 lata EXPO Katowice gromadzi największe umysły, najlepsze rozwiązania branży górniczej, hutniczej i elektroenergetycznej. Dzisiaj jest to coś więcej właściwie niż targi. To miejsce, gdzie przeszłość spotyka się z przyszłością, a gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością.
Te targi będą takim kierunkowskazem, w którą stronę my jako województwo śląskie mamy się rozwijać, w jakie nowoczesne technologie mamy inwestować, jak to wszystko będzie wokół nas się zmieniać.
Bo tu w Katowicach dyskutujemy o kulturze, dyskutujemy o środowisku, dyskutujemy właśnie o nowych rozwiązaniach dla przemysłu i o dalszym rozwoju przemysłu, bo przemysł jest jednym z ważniejszych elementów wzrostu naszego produktu krajowego.